Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, zadajcie mi wiele razy to samo pytanie na maila, więc postanowiłem publicznie w ten sposób, nagrywając ten filmik, odpowiedzieć na to pytanie. Pytanie brzmi: panie Robercie, co pan sądzi o czarnych seriach albo o klątwie, że na kuponie nie wchodzi mi jeden mecz? Słuchajcie, nie wiem, czy się zacząć śmiać z tego, czy już płakać, nie mam pojęcia. Uwierzcie mi na słowo, że nie istnieje coś takiego jak czarna seria. To jest wymysł ludzi, którzy chcą w jakiś sposób usprawiedliwić swoje niepowodzenia. Nie wiem nawet, jak to skomentować. Nie istnieje coś takiego jak czarna seria. Zakłady bukmacherskie to są wygrane i przegrane. To jest tak jak rzut monetą. Raz wypadnie ci orzeł, za innym razem wypadnie ci reszka. To mniej więcej tak jakbyś rzucał monetą i za każdym razem, kiedy wypadnie ci reszka, mówiłbyś, że jest jakaś czarna seria. Jaka czarna seria? Czego czarna seria? Przecież to jest jakaś bzdura kompletna. Nie ma żadnych czarnych serii. Tak samo to, że ci nie wszedł jeden mecz na kupon, to jest po prostu sport. Czasami te wyniki układają się lepiej i dlatego ja na przykład specjalnie teraz wam pokazałem tego Super Statsa Value Single. Ja za każdym razem mówię, nie podniecajcie się niezdrowo, kiedy udaje nam się trafiać kilkanaście meczy z rzędu i również nie podniecajcie się, jeśli nie trafimy 5, 7, 9 czy 10 meczy, choć to się bardzo rzadko zdarza, ale może się zdarzyć, że się tak wyniki układają, to jest sport. Pamiętajcie, do tego dochodzi korupcja. Niby fryzjer siedzi, ale ostatnio wrzucaliście mi na Signala link do jakiegoś artykułu na Interii. Znowu okazuje się, że w trzeciej lidze polskiej, naszej kochanej, kopanej, znowu jest prawdopodobnie są ustawiane mecze. Nie dajcie się nabierać na jakieś czarne serie, na jakieś takie teksty, kto tam bardziej chce być błyskotliwy, inteligentny w cudzysłowie, to mówi o jakichś korektach, że po super serii przychodzi korekta. Jaka korekta? Słuchajcie, no przecież to jest jakiś, ja nie wiem, ja to obserwuję od kilkunastu lat, ale za każdym razem się śmieję i myślę sobie, ludzie kochani, jaka korekta, jakie czarne serie? Po prostu jest tak, że czasami te wyniki nam się układają idealnie, tak jak widzicie, wygrana za wygraną, a czasami jest tak, że po prostu to no nie idzie. Albo do tego dochodzi korupcja. Widzieliście ostatnio, mi pisaliście, jakiś mistrz polskiej kopanej z połowy boiska strzelił sobie gola do własnej bramki. No niby to jest wszystko śmieszne, ludzie się śmieją. To tak jak z tym bezdomnym, co już go niestety nie żyje, ofiarował ojcu dyrektorowi samochód za półtorej bańki.
Darowizna. Nawet nie darowizna, czy nie wiem, czy darowizna, czy nie darowizna. Wszyscy się uśmiali, nic się dalej nie dzieje, super. Wszystko, życie leci dalej. No kabaret. Nie wierzcie w żadne czarne serie. To jest tak, jak ja zawsze mogę to teraz porównać do swojego jednego z ulubionych tematów, dieta. Jak ktoś je zdrowo, rusza się, nie wali w siebie tony cukru, no to jest zdrowy, wysportowany, nie ma nadmiaru tkanki tłuszczowej, tak? A jak ktoś na przykład je maksyfy, do tego popija to słynnym napojem od świętego Mikołaja i ciężarówki, która co roku leci, jedzie gdzieś tam rozwozić to ten cudowny eliksir, no to wiadomo, że tacy ludzie niszczą sobie zdrowie, później mają nadbagaż, jedni większy, drudzy mniejszy i nagle zaczynają redukcję tak zwaną, czyli znowu zaczynają się dobrze odżywiać, ruszać się i tak dalej. Jest jakaś grupa ludzi, która też od dawien dawna wymyśliła sobie, na pewno dopadnie cię efekt jojo. Słuchajcie, no efekt jojo to nie jest nic innego, jak to, że wracasz i ponownie żresz to badziewie, te tony cukru, które ci wpakowują wszędzie. Już nie liczę słodyczy i tych używek. Zobaczcie, ile ludzi, ile małolatów pcha te wszystkie napoje energetyzujące, jakieś tam energetyki w siebie w ilości. Kiedyś jakiś lekarz się wypowiadał i mówił, że wypicie takiego jednego energetyka to jest totalne zrujnowanie sobie wewnątrz tamtych rzeczy. A ludzie teraz widzę po półkach piją to po pół litra na raz, bo ktoś zrobił puszki po pół litra. No i widzę, małolaci to piją, nie? A później w wieku 40 paru lat dziwią się, że są różne choroby, że muszą mieć jakieś radioterapię, inne jakieś badziewia. No właśnie tak to działa. I tak samo ta czarna seria. Jaka czarna seria? Zrozum to, że w bukmacherce są wygrane i przegrane. To jest normalny element tej gry. Będziesz wygrywał, będziesz przegrywał. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby mieć jakiś schemat, jakiś patent, którym po prostu podążasz. I jak będziesz miał patent, to nie będziesz przegrywał, nie będziesz narzekał na czarne serie. Bo nawet jak ci nie wejdzie parę meczy pod rząd, to to jest normalna rzecz. A ja nieraz widzę właśnie, jak wy na przykład na Signalu, co niektórzy, na szczęście mała ilość osób, jak wy przeżywacie na przykład przegraną, jak trafiamy ileś meczy pod rząd, to widzę, jest totalna euforia. O Boże, weszło, znowu weszło, super, weekend genialny, sobota, dużo kuponów weszło, niedziela, komplet, rewelacja. I nagle we wtorek wam nie wejdą dwa kupony.
I wiecie, co wy robicie? Czytacie to czasami. O Jezu, dlaczego? Panie Robercie, dlaczego w meczu Halmstad z czymś tam było 0-0? No dlaczego? I wy próbujecie dociekać dlaczego. No bo było 0-0, koniec, kropka. Historia, już tego nie ma. Nie podniecamy się tym niezdrowo. Są inne fajniejsze rzeczy na podniecanie się, naprawdę. Nie przeżywajcie każdej porażki. Tak chce dziad, żeby to było właśnie, żeby to były emocje, żebyście wy mieli w głowie, wow, muszę się odegrać. Nie, nie musisz się odegrać. Skup dziada według planu. Idź tak jak snajper, naprawdę. I będziesz dziada skubał. Nie wierz w żadne czarne serie, w jeden mecz mi nie wszedł na kupon. No to ci nie wszedł, no to trudno. Nie graj po 10 meczy na kuponie, bo wtedy na pewno nie wygrasz. Zrób sobie 2, maksymalnie 3 mecze, a najlepiej graj single. Widzisz na załączonym obrazku, co się dzieje. Idzie na razie na super plus te value single, na super. To, co się dzieje na wysokich kursach, no to zrobię podsumowanie za jakiś czas. Tam znowu weszło po 4,90. Tam jest znowu plus. Ale nie podniecamy się, że dwa mecze nie weszły, bo jeden wszedł i dał nam znowu zysk. Rozumiecie, o co chodzi? Dlatego nie biczujcie się po każdym meczu. To jest błąd. Nie rozkminiajcie, co się stało, bo wy mi zadajecie takie pytanie. Panie Robercie, czarna seria, co pan o tym sądzi? No nic o tym nie sądzę. Podchodzę do tego jak robot. Wchodzę, widzę, że mam zagrać to i to, gram to. Weszło, super. Nie weszło, wiem, że wejdzie jutro, pojutrze, po pojutrze. Nie podniecam się tym, naprawdę. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i nie dajcie się dziadowi naprawdę, bo oni chcą, żebyście wy to rozkminiali. A dlaczego, a dlaczego, a dlaczego jak zagraliśmy na przykład, nie wiem, Kongsvinger Stabæk powyżej 2,5, to akurat nam nie weszło, no panie Robercie, no bo nie weszło. Koniec, kropka, no nie weszło, taki jest sport. A może ustawili ten mecz? No nie wiemy tego. Co do ustawionych meczy, to bym znowu musiał nagrywać długi odcinek, ale nie chcę was zanudzać. Ale pomyślcie sobie, że ja czasami jak sobie leżałem na plaży na przykład w Grecji, to tak sobie myślałem, zobaczcie, co by się stało, gdybyśmy my, grupa prawie 2000 ludzi na Akademii Gry, mieli informację, że na przykład dzisiaj po kursie 5 Miedź Legnica na pewno wygra. Wiecie, co by się stało? Te prawie 2000 ludzi dzisiaj wygrałoby mnóstwo pieniędzy. Mnóstwo! Więc czy są tacy ludzie na świecie, którzy mają takie informacje? Prawdopodobnie tak.
Dlatego czasami może nie wchodzi. Dlatego na przykład czasami mi piszecie: panie Robercie, co się stało w meczu 92 minuta rzut karny, a w 94 drugi rzut karny. No ja się tylko mogę domyślać. Wiecie, dlaczego były dwa rzuty karne? Bo pierwszego nie strzelili. A że sędzia jest uczciwy i miał być 1-0, no to było 1-0, bo drugiego już im się udało strzelić, tak? To jest oczywiście żart, ale wiecie, o co chodzi. A wy rozkminiacie, myślicie, Jezu, masakra, nie róbcie tak. Macie te patenty, macie schematy, macie drogę. Szlifujcie tą drogę na maksa. Zobaczcie teraz, co się dzieje na tych value singlach. No przecież to jest rewelacja. Pomalutku, pomalutku i do przodu. I cały czas. I nie myślcie, 4-5 nie wejdzie. Nie, zero emocji. Pamiętajcie tylko o stawkowaniu. Właściwe stawkowanie. To, o czym cały czas klepię. Zobaczcie, najlepsi na świecie jak grają. 2-3% max na zakład. A ktoś mi nieraz pisze, a miałem 300 zł na grę, wie pan, zasunąłem za 150, przegrałem. Co teraz robić? No nic, idź do pracy, odrób kasę, wracaj do gry i stawkuj. Ale ja bym się chciał odegrać. Nie, no to nie jest droga na odegrywanie się. To właśnie dziad chce, żebyś ty się odegrał. Żebyś przegrał kolejne te 150. Kumasz, o co chodzi. I żebyś zrobił kolejny depozyt. No o to właśnie dziadowi chodzi. Nie dajcie się nabierać. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego, już was nie zanudzam. Heja.